Szczytno w trudnym czasie pandemii nie zrezygnowało z inwestycji.
Nasze miasto dzięki takiej rozsądnej i oszczędnej polityce finansowej i zaangażowaniu tutaj wszystkich, i burmistrza, i urzędników, i radnych, wszystkie nasze inwestycje w tym trudnym okresie, które zaplanowaliśmy, wszystkie zostały zrealizowane.
Ważne działania dotyczyły placówek oświatowych. Kompleksową termomodernizację przeszło miejskie przedszkole numer trzy Promyczek.
Jest nowa elewacja, nowe ocieplenie, wymienione są wszystkie okna, zrobiony jest cały dach. No i chyba jedną z wielu takich fantastycznych rzeczy, które nam się przydarzyły, została wymieniona cała instalacja centralnego ogrzewania.
Termomodernizację przeszła również szkoła podstawowa numer sześć. Zmieniła się elewacja zewnętrzna, wymieniono stolarkę okienną i drzwi. Odnowiono także wnętrze budynku.
Dostaliśmy środki dodatkowe na, na remonty wewnątrz, na remont sali gimnastycznej, salki korekcyjnej, remont kuchni. Przypomnę tylko, że nasza szkoła w przyszłym roku obchodzi trzydziestolecie i jest to pierwszy taki remont na tak dużą skalę.
Działania związane z remontami w oświacie kosztowały ponad dziesięć i pół miliona złotych, z czego ponad osiem milionów to wsparcie unijne. Miasto nie zapomina także o remontach infrastruktury drogowej. Przebudowano ulicę Łomżyńską, Jana trzeciego Sobieskiego i Stanisława Augusta Poniatowskiego. Jest tu nowa kostka brukowa, a także chodniki i strefa Bike and Ride ze stojakiem na rowery, będąca częścią drugiego etapu projektu Miasto Szczytno, miasto zrównoważonego transportu publicznego. Inwestycja kosztowała ponad sześć i pół miliona złotych, z czego cztery miliony siedemset tysięcy to środki unijne. W dwa tysiące dwudziestym roku zrealizowano modernizację sześciu ulic ze wsparciem Funduszu Dróg Samorządowych Mikołaja Kopernika, Melchiora Wańkowicza, Nauczycielską, Podleśną, Partyzantów i Powstańców Warszawy. Łączny koszt tych inwestycji to ponad pięć milionów złotych, z czego dwa miliony sto tysięcy złotych stanowiło dofinansowanie. Ważne działania inwestycyjne dotyczyły także budynku przy stadionie przy ulicy Śląskiej w Szczytnie. Wyremontowano instalację wodno-kanalizacyjną, szatnie i sanitariaty. Stworzono nowy magazyn na sprzęt sportowy. Remont kosztował sto tysięcy złotych, z czego dofinansowanie to czterdzieści siedem i pół tysiąca złotych.
Szczytno wzięło udział w programie Zdalna Szkoła i Zdalna Szkoła Plus. Za niemal sto osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych udało się kupić dziewięćdziesiąt osiem laptopów, czterdzieści dwa komputery stacjonarne, dwadzieścia cztery zestawy internetu mobilnego i sto dwadzieścia trzy kamerki internetowe, które trafiły już do szkół podstawowych i ich uczniów, by wesprzeć ich zdalną naukę. W planach jest też zakup kolejnych urządzeń. Mówiąc o inwestycjach, nie można pominąć jednej z najważniejszych w ostatnich latach, mianowicie o rewitalizacji Zamku Krzyżackiego, który ma stać się nowym produktem na mapie turystycznej regionu. Koszt tej inwestycji to niemal szesnaście milionów złotych, ponad siedem milionów siedemset tysięcy to środki unijne. Nieco dalej przy ulicy Pasymskiej w Szczytnie realizowany będzie projekt Zagospodarowanie przestrzeni miejskiej w Szczytnie poprzez utworzenie miejsca rekreacji na świeżym powietrzu przyjaznego mieszkańcom i turystom. Dzięki temu staną tu hamaki miejskie, powstanie parking dla rowerów i tablica informacyjna. Zagospodarowana zostanie przestrzeń miejska, a mieszkańcy i turyści zyskają nowe miejsce rekreacji na świeżym powietrzu. Koszt tych działań to ponad pięćdziesiąt jeden tysięcy złotych, z czego ponad szesnaście stanowi dofinansowanie.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.